Tego umowa nie obejmowała.
Może małym druczkiem.
Wspieramy przedsiębiorczych. Załóż konto firmowe w IdeaBank, a damy Ci aż tysiąc złotych w prezencie. Otwórz konto już dziś i odbierz swój tysiąc. IdeaBank.
Witajcie! Oto kolejna odsłona M M D, kanału, który mówi całą prawdę o bankowości. Dzisiaj zajmiemy się Idea Bankiem, jego ofertą dla przedsiębiorców i jego darmowym kontem z tysiącem złotych premii. Jak zwykle przyglądniemy się, co mówi ten mały druczek na samym dole. Zaczynamy!
Kowalski wszystko ci wytłumaczy. Krok po kroku.
Bank przekonuje nas w swojej promocji, że każdy przedsiębiorca, który przyjdzie i otworzy konto firmowe dla swojej działalności gospodarczej, otrzyma premię tysiąc złotych gotówką w formie przelewu na konto.
No, chyba mógłbym się do tego przekonać.
Oczywiście, aby dostać tysiąc złotych, klient musi spełnić pewne warunki.
Aha, tak, ale widzisz, nie zauważyłeś drobnego druku o treści.
Są to złożenie wniosku promocyjnego, zawarcie z bankiem umowę rachunku, umowę o kartę, umowę o korzystanie z usług bankowości elektronicznej, złożenie oświadczenia o poddaniu się egzekucji, uzyskanie przez bank pozytywnej informacji z Biura Informacji Kredytowej, potocznie znanego wszystkim jako B I K. Aby dowiedzieć się więcej, do warunków dołączony jest konkretny regulamin, który określa dokładnie to, co klient musi zrobić, aby uzyskać te pieniądze.
A co to znaczy, co?
Po pierwsze, klient musi otworzyć konto firmowe i zawiera umowę na sześćdziesiąt miesięcy, pięć lat, pięć lat, pięć lat. Istnieje możliwość rezygnacji, ale dostanie karę, karę, karę. Po drugie, musi utrzymać saldo średniomiesięczne minimum tysiąc złotych na koncie, czyli co miesiąc musi wpłacić minimum tysiąc złotych na konto firmowe. Kolejna rzecz. Otrzymuje oczywiście kartę do rachunku, na którą umowę musi podpisać. Tą kartą musi co miesiąc wydać minimum pięćset złotych oraz musi przystąpić do obowiązkowego ubezpieczenia.
Czy twój ubezpieczyciel cię wykorzystuje?
Nigdy się nie zastanawiałem. Mów jeszcze.
Robią was w chuja. I tu jest pies pogrzebany, ponieważ ubezpieczenie kosztuje Was dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie. Pamiętajcie, że zawarliście umowę na pięć lat, na sześćdziesiąt miesięcy. Jeśli sobie to pomnożycie, to daje nam kwotę prawie tysiąc osiemset złotych. Krótko mówiąc, żeby dostać tysiąc złotych, musicie zapłacić sobie tysiąc osiemset.
Ale wolałbym, żeby zostawić tę sprawę bez zbędnych dopowiedzeń.
Bank daje Wam prawo do odstąpienia umowy, ale za każdy miesiąc pozostały do końca umowy musicie zapłacić karę dwadzieścia złotych. Dodatkowo, jeśli w trakcie trwania umowy złamiecie któryś z warunków, które zostały przed chwilą przedstawione, również płacicie karę, również dwadzieścia złotych. Pozostaje jeszcze kwestia karty debetowej do konta. Ona jest za darmo w momencie, kiedy co miesiąc wydajecie pięćset złotych tą kartą, płacąc za wszelkie produkty. Jeśli w danym miesiącu nie uzyskacie tego limitu, czyli nie wydacie tych pięciuset złotych miesięcznie, to po pierwsze łamiecie warunek, który został zawarty z Wami, czyli macie karę dwadzieścia złotych za dany miesiąc, plus opłata za kartę dochodzi cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. To łącznie ekstra daje dwadzieścia pięć złotych więcej za konto. Żebyście mogli to lepiej zrozumieć, pozwólcie, że przedstawię Wam przykład.
E, kontynuuj proszę, bardzo proszę.
Załóżmy, że przez całe sześćdziesiąt miesięcy spełniacie warunki, czyli robicie wszystko zgodnie z umową. Za każdy miesiąc płacicie dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie. Umowę macie na sześćdziesiąt miesięcy. To daje kwotę tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć czterdzieści. W najlepszym wypadku tyle musicie zapłacić za swój tysiąc. Wyobraźcie sobie, co będzie, kiedy w tym przedziale wystąpi u Was jakaś niezgodność z warunkami. Macie karę dwadzieścia złotych. Załóżmy, że w tych sześćdziesięciu miesiącach dwadzieścia pięć razy nie spełniliście warunków. Za każdy miesiąc, y, macie dwadzieścia złotych. Dochodzi Wam już pięćset złotych kary. Niezgodnie użyliście karty przez na przykład piętnaście miesięcy. Czyli nie wydaliście tych pięciuset złotych. Plus pięć złotych za każdy miesiąc. To daje już dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt cztery złote i dwadzieścia pięć groszy. Niezależnie od tego, co zrobicie, zawsze jesteście w plecy. I to mocno w plecy, i to mocno w plecy, i to mocno w plecy. Weźmy jeszcze jeden przypadek, maksymalnie skrajny. Aby otrzymać premię, przez trzy miesiące musicie spełniać warunki. Po trzecim miesiącu dostajecie tą premię. W skrajnym przypadku przez resztę tego okresu, czyli przez pięćdziesiąt siedem miesięcy, nie, nie spełniacie już warunków. Co się dzieje? Za swój tysiąc zapłacicie trzy tysiące dwieście dwadzieścia trzy złote i osiemdziesiąt trzy grosze. Jedyną możliwą opcją, najtańszą opcją, to jest odstąpienie od umowy. Załóżmy, że przez dwadzieścia pięć miesięcy spełnialiście warunki i zrywacie umowę z bankiem, czyli likwidujecie konto. Za każdy miesiąc płacicie karę dwadzieścia złotych. tysiąc czterysta czterdzieści dziewięć złotych. Tyle wychodzi w tym przykładzie.
Te wasze nagrody to jakaś sciema.
Podsumowując, zanim pójdziecie do Idea Banku, zastanówcie się, czy warto wydać tysiąc osiemset złotych po to, żeby dostać tysiąc złotych. Ktoś powie, no tak, ale przecież mam ubezpieczenie. Ale tak szczerze, czy chodzi o to, żebyście mieli ubezpieczenie, czy o to, żeby bank znowu wyciągnął z was kasę? Zostawiam to do waszego przemyślenia.
Ja osobiście uważam, że to wielka ściema, ściema, ściema.
Wyraźnie czuję, jak mi rośnie słupek popularności mojej!